Witam w dzisiejszym odcinku. Będzie to właśnie wieczorna rutyna. Zapraszam was do odcinka. Więc zaczynamy. Siostra, co my tu robimy? Nie wiem, zostawili tu nas. Ciebie. Dobra, to co robimy? Chyba to ja nie umiecie się bardzo gadać. Dobrze, dobrze. Tymczasem u góry całej rodzinie. Ogólnie nie wnikaj za te dźwięki. Nie wnikaj za te dźwięki. Ech, dobra. Ale co ty robisz? Nie wiem, czy jest. Okej. Jezu, każdy przy komputerze. Jezu, gdzie są dzieci? Lenka, no cio? Co ty tu robisz? Znowu grasz? Nie, oglądam. Jezu. Oglądam sobie moją bajeczkę. Rozumiesz to? No rozumiem, rozumiem. Poza tym ja powinnam już spać. Wiem, kochanie. W ogóle jestem chora. Ach, dobra. <coughs> Naprawdę jestem chora. Lenka, no na pewno ci uwierzę. No naprawdę jestem chora. <coughs> Ble, niedobrze mi. O, chodź, Lenka. Szybko. Dobra. Więc do basenu już rób. Dobra. I tak. Słuchajcie, mam nadzieję, że zrobię. Później zrobię part 2. Pa.